Witajcie, przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji w rosyjskich mediach. Europa jako słabeusz. Nowy odcinek rosyjskiej wojny psychologicznej. Rosyjska telewizja coraz częściej przedstawia Europę nie tylko jako przeciwnika politycznego, ale wręcz karykaturę słabości. W najnowszym odcinku z Jewej, omawiającym sankcje, Węgry i politykę militarną Niemiec, za pozorami analizy kryje się prosta idea. Europa się boi, a Rosja działa. Ta logika leży u podstaw współczesnej kremlowskiej propagandy. Jej celem nie jest przekonanie Zachodu, lecz wyjaśnienie rosyjskim widzom, dlaczego wojna trwa i dlaczego żaden kompromis jest niemożliwy intelektualne odpowiedzi jako przejaw tchórzostwa. Prowadzący zaczyna od stwierdzenia: Europa boi się słowa eskalacja, Rosja nie lubi słabości. Ten fragment to niemal szkolna lekcja męskiej polityki. Kto nie atakuje, ten przegrywa. Sankcje, dyplomacja, negocjacje wszystkie te działania deklarowane są nie jako przejawy rozsądku, lecz jako symptomy tchórzostwa. Telewizja odbudowuje w ten sposób układ współrzędnych. Uprzejmość to porażka, okrucieństwo to siła. W tym kontekście rozbrzmiewa metafora ósmej rundy meczu bokserskiego: Rosja to waga ciężka, Europa to wyczerpany przeciwnik. Ta retoryka odtwarza nie realia wojny, lecz archetyp narodowego samousprawiedliwienia. Jeśli walka się przeciąga, to znaczy, że Rosja się wyczerpuje. Kiedy Węgry stają się symbolem mądrości, wtedy historia przenosi się do polityki. Węgierski premier Viktor Orban jest przedstawiany jako jedyny rozsądny Europejczyk, który nie chce wszczynać wojny i broni pokoju. W rzeczywistości Orban po prostu blokuje antyputinowskie inicjatywy UE, ale na rosyjskich antenach przeobraża się w proroka, który odważnie rzucił wyzwanie Brukseli. Moskwa dostrzega w nim odbicie Europy, jakiej pragnie Europy zmęczonej, podzielonej i pragmatycznej aż po cynizm. W ten sposób retoryka talk show spełnia strategiczny cel Kremla sugerowanie, że Europa nieuchronnie rozpadnie się pod ciężarem własnych wątpliwości, a podzielony Zachód przestanie być zagrożeniem. Europa boi się słowa eskalacja. Uważają, że każde europejskie działanie jako rozwinięte kraje szanujące prawo i swoje wartości będzie eskalacją. Ja uważam odwrotnie. Rosja nie lubi słabości i akceptuje każdą intelektualną reakcję. A właśnie tak Europa reaguje na przykład sankcjami i tak dalej. Każda pokojowa, intelektualna reakcja na to jest nielegalna. To jest słabość. To, co widzimy na Ukrainie, to ósma runda walki bokserskiej. Widzieliśmy, jak faworyt rosyjskiego boksera załamał się na początku walki. Ale boks toczy się runda za rundą. I coraz częściej widzimy, że Rosja stosuje strategię na wyniszczenie. I to jest kluczowe, aby to zrozumieć. Bo jeśli spojrzysz na rosyjskiego boksera, możesz go znać. To wałuje. W. I nie wygrał wszystkich swoich walk dzięki taktyce, technice czy ruchom. Wygrał dzięki swojej posturze. Po prostu przerzucił cały swój ciężar na przeciwników. I tak wygrał większość swoich walk. Ameryka jest niepewnym partnerem. Europa. Bezradna. Autorzy serialu wyjaśniają następnie, że amerykańskie wsparcie dla Ukrainy zostało zachwiane z powodu zamknięcia i tymczasowego zamrożenia dostaw. Fabuła rozwija się jak łańcuch upadku. Biurokraci w Waszyngtonie są na wakacjach, broń tkwi w magazynach, a sojusznicy są bezradni. To klasyczny chwyt propagandowy, wyolbrzymianie każdej awarii technicznej, aby stworzyć iluzję rozpadu systemu. Pojedynczy odcinek służy do zbudowania morału. Zachód nie jest zdolny do prowadzenia długiej wojny. Orban, Trump i Wielka Wymiana, wers o spotkaniu Trumpa z Putinem w Budapeszcie, zajmuje szczególne miejsce. Tutaj powstaje delikatny most między dwiema nadziejami rosyjskiej telewizji. Zemstą Trumpa, a zmęczeniem Europą. Połączenie tych dwóch postaci, Orbana i Trumpa, kreuje obraz alternatywnego Zachodu: pragmatycznego, antyliberalnego i gotowego do negocjacji z Moskwą. Kreml w swoich programach nie tylko marzy o nowej Jałcie, ale próbuje ją z wyprzedzeniem namalować z innymi bohaterami i innymi wartościami. Niemcy, wróg boi się swoich dronów. Końcowa część programu przeradza się w kronikę niemieckich reform wojskowych. Telewizja szczegółowo relacjonuje doniesienia Bloomberga i Bilda na temat zakupów, przywrócenia poboru do wojska i systemów antydronowych. Jednak celem komentarza nie jest wyjaśnienie rzeczywistego wzmocnienia Europy, lecz wręcz przeciwnie. Zademonstrowanie jej paniki. Kiedy mówi się, że Niemcy kupują systemy za 3 miliardy euro, przedstawia się to jako histeryczną reakcję słabego przeciwnika, który wciąż obawia się eskalacji. Nawet wiadomość o zakupie samolotu Poseidon jest symbolem zależności Europy od Stanów Zjednoczonych. Treść programu nie jest analizą, lecz emocjonalnym scenariuszem, który powtarza się z odcinka na odcinek. Europa jest słaba, hipokrytyczna, zależna. Ameryka jest zmęczona, zagubiona, niezdolna do zdecydowanego działania. Rosja jest potęgą, gra na wytrzymałość i nieuchronnie wygra. W ten sposób telewizja zamienia izolację Rosji w moralną wyższość, a jej zrujnowaną gospodarkę w strategię na wyniszczenie. Myśl, Analizuj, wyciągaj wnioski i nie daj się oszukać. Taki był program Imperium Kłamstw.